Okręgi o środkach odpowiednio A i B są styczne zewnętrznie i każdy z nich jest styczny do obu ramion danego kąta prostego. Zobacz rysunek. Promień okręgu o środku A jest równy dwa. Promień okręgu o środku A. Więc tutaj mamy promień. Dajmy duże R równe dwa. To jest promień, więc tutaj na pewno jest wszystko pod kątem prostym. Czytajmy dalej. Uzasadnij, że promień okręgu o środku B, czyli małe r, jest mniejszy od pierwiastek z dwa minus jeden. Teza. Małe r jest mniejsze od pierwiastek dwa minus jeden. Spróbujmy sobie narysować przekątną naszego kwadratu o boku dwa. Mamy tutaj na pewno promień R i dwa promienie małe r oraz jeszcze jakiś maleńki odcineczek x. Zatem śmiało mogę napisać, że moja przekątna D jest większa od dużego promienia dodać dwóch małych promieni R, bo jeszcze dochodzi do tego ten odcineczek X. Ile wynosi przekątna kwadratu? No wzór mówi, to jest A pierwiastków z dwóch. Nasze A, krawędź kwadratu to dwa, więc D to będą dwa pierwiastki z dwa. Większe od promień R to dwa, dodać dwa małe promienie. Zatem zamieńmy to stronami. dwa R plus dwa jest mniejsze od dwa pierwiastki z dwa. Zostawmy niewiadomą dwa R małe na lewej stronie.
Mniejsze dwa pierwiastki z dwa minus dwa. Obie strony podzielmy przez dwa. R jest mniejszy od pierwiastek z dwa minus jeden. A to jest nasza teza, co należało udowodnić. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.